Dlaczego ludzie tkwią w swoich problemach? Dlaczego ludzie nie podejmują zmian pomimo tego, że cierpią fizycznie, emocjonalnie, finansowo? Dlaczego jest tak i jak to zmienić? Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Supporters Podcast, gdzie zawsze zadajemy pytanie, dlaczego coś się dzieje i jak to zmienić. Jeśli ten odcinek czy poprzednie Ci się podobają, spodobały, to zapraszam do obserwowania tego podcastu na tej platformie, którą lubisz, bo jesteśmy czy na YouTubie w formie wideo, czy na wszystkich platformach audio streamingowych i jednocześnie jesteśmy na supporters.pl/podcast albo adamdębowski.pl/podcast, gdzie możesz zapisać się do naszego newslettera podcastowego i otrzymywać maile na bieżąco, gdy się podcast pojawi. Zapraszam Cię serdecznie. No więc dlaczego jest tak, że ludzie tkwią w swoich problemach? Że ludzie na przykład tyją, mają problemy związane z nadwagą i tego nie zmieniają. Dlaczego jest tak, że są ludzie w związkach toksycznych, są wykorzystywani, są manipulowani i w tym tkwią? Dlaczego jest tak, że ktoś zarabia ciągle za mało, nie starcza, bierze kredyty, ma problem finansowy i nie zmienia pracy? Nic z tym nie robi. Dlaczego jest tak, że osoby, które są w depresji, nie idą do terapeuty, nie idą do psychiatry? Dlaczego jest tak, że tak siebie krzywdzimy? Oczywiście każda historia w pewnym sensie jest inna. Każdy będzie miał swoje powody, każdego historia jest historią indywidualną. Ale od 2006 roku pracuję z ludźmi. Jestem psychologiem, terapeutą, coachem, trenerem, pracuję z ludźmi grupowo, indywidualnie, prowadzę szkołę terapii coachingu, także scenariusze ludzkie nie są mi obce. I oczywiście z jednej strony faktem jest to, że każda historia jest inna, każdy człowiek jest indywidualny i jednocześnie po tylu latach doświadczeń widzę, że są pewne powtarzające mechanizmy. Powtarzające się mechanizmy, które można pokategoryzować do pewnych grup. Nie oczywiście wrzucać ludzi do kilku worków, tylko pewne mechanizmy, które ich dotykają. No i teraz tak. Niezależnie czy mówimy właśnie o tyciu, o problemach finansowych, o problemach depresyjnych czy jakichkolwiek innych, to jednym z wyjaśnień, dlaczego człowiek nic z tym nie robi, jest to, że mózg i umysł tym samym woli to, co zna. Nawet jeśli jest to niedobre i niemiłe. Dlaczego? Bo boi się, że to nowe może być gorsze, albo w tym nowym sobie nie poradzi. Tak? Czyli najbardziej taki obrazowy przykład to sytuacja, w której jest sobie kobieta w toksycznym związku i myśli sobie o tym, no dobrze, odejdę i co dalej? Muszę sama utrzymać dzieci, muszę znaleźć pracę i później ewentualnie wejść w nowy związek. Czy ja sobie poradzę? Tak? Najprostsza myśl. Czy ja dam radę?
No chyba nie, bo wszyscy mi mówią, że chyba nie, ten facet mi mówi, że nie, to lepiej chyba zostać tutaj. I bardzo często dopiero gdy się przeleje czara goryczy, gdy będzie kropka nad i bolesna, to dopiero wtedy taka kobieta podejmuje decyzję, ale nie w myśli o tym, że czas zacząć nowe życie, tylko że już więcej tego nie wytrzymam. I taka kobieta często nawet nie myśli o tym, czy sobie poradzi, czy nie, tylko po prostu ucieka, bo już nie jest w stanie wytrzymać. Czyli jest pewien próg, którego człowiek już nie jest w stanie zaakceptować. I natomiast dopóki tego progu bólu nie ma, co prawda ten próg bólu dla osób z zewnątrz był przekraczany już dziesiątki czy setki razy, ale każdy ma ten swój próg bólu indywidualny, który jest wspomagany jeszcze tym, że gdybym nie miała dzieci, to bym odeszła wcześniej. Ale nie zawsze tak jest. Każdy ma swoje wewnętrzne argumenty. Ale obawa przed tym, że sobie nie poradzę, jest bardzo, bardzo silna. Drugi mechanizm obok tego, równoległy, to jest mechanizm poczucia wartości. To znaczy jedną z najważniejszych potrzeb psychiki jest poczucie wartości, jest czucie się kimś, jest nie czucie się nikim. To jest najważniejsza psychologiczna potrzeba. I teraz w związku z tym, jeśli ktoś jest na przykład otyły, coraz więcej przybiera na wadze co roku, to ma jakąś rzeczywistość. Jest mu ciężko, ma problemy zdrowotne, ale uzyskuje opiekę, uzyskuje uwagę. W momencie, kiedy zacząłby chudnąć, zaczęłaby chudnąć, to pytanie, czy wciąż ta uwaga by była. A uwaga innej osoby to jest dowartościowanie, ponieważ jeśli ktoś się mną opiekuje, ktoś się mnie troszczy, to znaczy, że jestem ważny, znaczy, że jestem ważna. W momencie, kiedy schudnę, no to może już nie będą o mnie troszczyć, w związku z tym nie będę ważna. Inny mechanizm tycia jest u osób, które doświadczyły przykrej relacji. To znaczy, jeśli mężczyzna czy kobieta został wykorzystany w jakiś sposób, to na początku jedzenie było pewną metodą antystresową, zajadała ta osoba stres, a później sobie uświadomiła lub podświadomie podświadomość zrozumiała, że dzięki temu, że jest otyła, to nikt się nią nie interesuje w aspekcie seksualnym, więc jest bezpieczny. Czyli można powiedzieć, że kolejne fałdy tłuszczu Chronią tę osobę przed zainteresowaniem jakiejś toksycznej seksualnie osoby. Bo wcześniej była osoba chudsza, atrakcyjna i została na przykład wykorzystana emocjonalnie, albo napastowana, albo jakiś obcy facet raz drugi klepnął ją w pośladek, albo się przystawiał i tak dalej, i tak dalej. Więc część kobiet tyje podświadomie, ma ten mechanizm, który powoduje ciągłe zajadanie, bo dzięki temu stają się mniej atrakcyjne. U facetów może być podobnie, chociaż częściej nie jest to wynik wykorzystania seksualnego, tylko bardziej pewnej presji. To znaczy, jeśli facet był pod presją, żeby wyglądał jakoś, bo dopiero wtedy będzie kimś, bo dopiero wtedy będzie doceniony, dopiero wtedy on sam się poczuje wartościowy, ale ten wysiłek był zbyt duży, to w pewnym momencie psychika stwierdza, dobra, to ja zarzucam już te treningi, to ja zarzucam dietę, bo i tak nie daję rady, i tak inni są lepsi, i tak to mi nie pomaga w poczuciu swojej wartości, więc walę to wszystko i idę w odwrotną stronę. W szczególności jeśli jeszcze słyszał argumenty typu, a dobrze sobie zjeść, prawda? A lubię ludzi, jeśli słyszał, a lubię ludzi, którzy umieją dobrze zjeść, no zjedz z nami, jesteś super, bo wspólnie z nami jesz. Teraz jeśli takie są historie osoby, które weszły w otyłość, oczywiście źródeł otyłości może być wiele, to mogą być medyczne otyłości, to mogą być zaburzenia hormonalne, żeby była jasność. Teraz mówimy o niektórych źródłach psychologicznych, tak, żeby była jasność. I teraz, kiedy taki jest mechanizm u człowieka, czyli otyłość powoduje ochronę poczucia wartości lub dowartościowanie, no to ten mechanizm poczucia wartości trzyma osobę przy nadwadze. I jeśli ktoś by zachęcał tę osobę schudnij, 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 to podświadomość tak naprawdę nie słyszy schudnij, żebyś był zdrowy, żeby się lepiej czuć, żeby twoje życie było lepsze, żeby czuł się bardziej wartościowy. Tylko słyszy, hej, zrób wszystko, żeby nie czuć się wartościowym, zrób wszystko, żeby być otwartym na zagrożenia osób toksycznych. Zrób wszystko, żeby wrócić do tej chorej presji na wygląd. I podświadomość to odrzuca. Więc jedno słyszy świadomy umysł, ale co innego słyszy podświadomość. W momencie, kiedy ktoś sobie myśli o awansie, zmianie pracy, czy założeniu własnej firmy, czy przejściu z własnej firmy, w której idzie kiepsko, żeby pójść na etat, to czemu osoba tego nie robi, pomimo tego, że już wszystko wskazuje, że powinna? No dlatego, że jest prosta myśl. A czy ja sobie poradzę?
Bo teraz jest źle, ale przynajmniej znam rzeczywistość. A tam wszystko będzie nowe. Od nowa wszystkiego trzeba uczyć. Wysiłek, który będzie, będzie ogromny. I teraz obiektywnie, gdyby tej osobie to wyłożyć, no ale zobacz, tutaj masz ogromny wysiłek i nie masz efektów. Tam będzie też ogromny wysiłek, no ale masz szansę, żeby było inaczej. Ale skąd wiem? Tutaj przynajmniej znam moje stare śmieci. Jest źle, ale znam. No i teraz ta znajomość tych starych śmieci, które są złe, które są trudne, za mało zarabiamy, dużo pracujemy, są tak istotne, ponieważ w ten sposób podświadomość uzyskuje inną potrzebę. Poczucia kontroli, poczucia wpływu. Obok poczucia wartości, poczucia kontroli, wpływu jest niesamowicie ważną potrzebą. I teraz okazuje się, że ta potrzeba wygrywa z potrzebą zmiany. Bo zmiana będzie związana z wchodzeniem w coś nowego. A tam nie mamy kontroli, nie mamy wpływu. Wiele rzeczy jest nieznanych. Nie wiem, co zrobić. A tutaj wiem, że jest źle, ale przynajmniej znam to źle. Przynajmniej mogę to w jakiś sposób kontrolować. Mogę wpływać codziennie na jakieś działania. I tak osoba będzie przeciągała gumę, przeciągała strunę, aż wydarzy się już faktycznie taki moment, że się przeleje. Że osoba stwierdzi, już w ogóle nie ma szans. Czyli próg bólu tej indywidualnej osoby będzie po prostu przekroczony. Ale okazuje się, że ten próg bólu czasami jest tak daleko, że wyniszczy tą osobę fizycznie i psychicznie, i finansowo, i rodzinnie. Na tym polega paradoks. A do tego jeszcze trudniej jest odejść w coś nowego, jeśli mamy docenienie własne czy ludzi z zewnątrz, kiedy mówią, wow, jak ty ciężko pracujesz, podziwiam cię, że ty wciąż walczysz. A jak do tego, że dołoży się komentarz kogoś z rodziny, bliskich, no nie ryzykuj, nie ryzykuj, no to jeszcze <laughs> bardziej to umacnia osobę. Bo podbija świadomość ryzyka i podbija poczucie wartości poprzez chwalenie, jak ty jesteś dzielny, że tak łatwo nie odpuszczasz. A do tego dochodzi jeszcze jeden mechanizm, o którym chcę dzisiaj powiedzieć. Powiązany z poczuciem wartości. Że jeśli zostawię to, to to będzie moja porażka. Czyli jeśli zostawię ten zespół, tę rodzinę, jeśli zmienię tryb życia, jeśli odejdę z tej pracy, to to będzie moja porażka, a to oznacza, że ja jestem porażką.
I niestety to będzie osobę trzymało. Dopóki osoba nie uświadomi sobie, że to nie oznacza, że będziesz porażką. To oznacza, że ten etap należy zmienić, że należy wykonać krok dalej, należy wyciągnąć wnioski, że to, że jakiś projekt się nie udał, nie oznacza, że jesteśmy porażką. Bo to, że projekt się nie udał, oznacza, że projekt się nie udał. Nie oznacza, że jesteśmy porażką. To, że jakaś relacja nie wychodzi, nie wyszła, bo jest toksyczna, to nie oznacza, że jesteśmy porażką. To oznacza, że po prostu relacja jest toksyczna. Więc my nie możemy stawiać równości sytuacja trudna, a my jako porażka, bo to nie jest prawda. My się staniemy porażką, gdy faktycznie zginiemy. W sensie to będzie porażka, bo nas zakopią do piachu. Dosłownie. To wtedy można powiedzieć, no, padliśmy. Ale też nie będzie oznaczało, że jesteśmy porażką w rozumieniu tożsamości. Oznacza to, że przegraliśmy z życiem, z chorobą, z rzeczywistością. Więc trzeba odróżniać opinię, interpretację na temat siebie, a fakty. Nigdy nie jesteśmy porażką w rozumieniu poczucia wartości, w rozumieniu tożsamości. Możemy być przegranymi w danym meczu. Możemy być porażką w cudzysłowie, że zakończyliśmy żywot, polegliśmy, przegraliśmy tę wojnę, tę bitwę. Ale jako psychicznie nigdy nie jesteśmy porażką. Jesteśmy tym, kim jesteśmy i kim możemy się stawać. I to psychologicznie też trzeba w swojej głowie niesamowicie sobie ułożyć, bo inaczej faktycznie się pogubimy. I niestety to są mechanizmy, nie wszystkie oczywiście, ale które trzymają ludzi w problemach. W problemach fizycznych, finansowych, zawodowych, rodzinnych, związkowych. No i teraz jak to zmienić? Poprzez uświadomienie sobie, co jest dla nas ważne. Poprzez uświadomienie sobie, że potrzeba kontroli, wpływu czy poczucia wartości w aktualnej sytuacji jest pułapką. Że nawet jeśli coś jest nieznane, to pytanie, co możemy poznać, zanim się tam wybierzemy. Nawet jeśli nie mamy kontroli, to jest pytanie, na co możemy wpływać. To jest również wybiegnięcie głową w przyszłość, zamknięcie oczu i wyobrażenie sobie, dobra, widząc to, co mam teraz w pracy, w związku z jedzeniem, ze zdrowiem, co będzie za 3, 6 miesięcy, 12, bo widzę, że nic się nie zmienia, tylko się pogarsza.
To jak będzie moja rzeczywistość wyglądała? I trzeba zabrać swoją głowę w przyszłość, żeby ten próg bólu doświadczyć wcześniej. Mentalnie, w wyobraźni. Po to, żeby wyeliminować naiwną nadzieję na to, że on się zmieni, że sytuacja w firmie się zmieni. Ponieważ jeśli raz, drugi, trzeci, piąty sytuacja się nie zmieniała, pomimo naszych prób, bo pod warunkiem, że wykonaliśmy pewne próby, to należy nadzieję porzucić. To jest tak jak z pracownikiem. Można dać mu jedną szansę, drugą, maksymalnie trzecią. Jeśli nic się nie zmienia, to on się nie zmieni. Jeśli po pierwszej próbie coś się zmienia, po drugiej próbie coś się zmienia, po trzeciej jeszcze więcej, można żyć nadzieją, jedziemy dalej. Ale jeśli widzimy, że nasz tryb jedzenia, funkcjonowania, związku, pracy nie wpływa na lepszą rzeczywistość, to tylko będzie gorzej. Więc proces terapeutyczny, który możemy zrobić w głowie, to jest wybiegnięcie w przyszłość, w swojej wyobraźni, tak żeby nie tkwić tak długo i nie doprowadzać do tego faktycznego progu bólu, który nas wyniszczy. I trzeba tak zacząć tworzyć plan przygotowawczy, żeby w tej nowej rzeczywistości się odnaleźć. Trzeba poświęcić na to tygodnie, miesiące, czasami lata, ale trzeba zacząć jak najszybciej. Czytać odpowiednie książki, przejść odpowiednie kursy, pójść na indywidualne konsultacje, żeby faktycznie budować tę nową rzeczywistość, bo inaczej faktycznie będziemy tkwić. Daj znać w komentarzu, co myślisz, co uważasz. Jeśli lubisz tego typu treści, jeśli przydatne są tego typu treści, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału w formie podcastu czy w formie YouTube'a. Daj łapkę w górę, jeśli masz możliwość na tym kanale, na którym tego słuchasz albo oglądasz, i zapraszam na supporters.pl, gdzie możesz zapisać się do newslettera, który będzie Ci dostarczał informacje na temat najnowszych podcastów. Zapraszam serdecznie.